Witajcie, moi kochani. Przepraszam Was za ten głos, jest nieco zachrypnięty. No ale cóż, u mnie to dość często, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jest już dość późno, wyjmujemy jednak razem z koteczkami kartę już na 9 grudnia. Na pełne czytanie zapraszam Was na mojego TikToka oraz na YouTube'a Tarotowe Przesłania dla Ciebie do zakładki filmy. Tam znajdziecie, kochani, już również czytanie na nadchodzący rok 2026 dla baranka, byka i bliźniąt, dla osób, które mają Słońce, Ascendent, Wenus, Księżyc, węzły księżycowe albo po prostu mocno obsadzony dany znak zodiaku przez właśnie planety i aspekty. Zapraszam więc Was, kochani, serdecznie. Są tam też czytania dla poszczególnych znaków zodiaku na każdy miesiąc, ogólne czytania na miesiąc, czytania na każdy dzień tygodnia oraz na tydzień. No i czytania tematyczne na miłość, problem, finanse i tak dalej. Przesłania z fusów kawy oraz od aniołów. Jestem Wam bardzo wdzięczna, kochani, za Waszą obecność na obu moich kanałach. Zwłaszcza mój YouTube bardzo Waszej aktywności potrzebuje, aby odblokować wszystkie funkcje na tym kanale. Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Muszę bowiem uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji, a jeszcze mi dużo brakuje. Jestem Wam, kochani, wdzięczna, więc bardzo za każdą subskrypcję, za wyświetlenia, polubienia, komentarze, udostępnienia. No i wciskajcie też te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i zapraszam Was na czytania indywidualne, prywatne kursy tarota, reiki oraz jajowanie. Moi kochani, na 9 grudnia wyszła nam bardzo pozytywna karta. Jest to szósteczka mieczy. Szóstka to taka równowaga, balans. Ta karta mówi o tym, że po jakichś burzach, sztormach wypływamy na spokojne, ciche wody, czyli po prostu nasze życie zaczyna zmierzać w lepszym kierunku. Robi się ciszej, robi się spokojniej. <clears throat> Możemy, kochani, pokonać jakieś problemy finansowe, materialne, jakieś niesnaski w naszym otoczeniu. Możemy się z kimś pogodzić i dalej podążać wspólną drogą. Możemy też poznać kogoś, kto nas zainspiruje i razem właśnie wyruszymy w nową drogę życiową. Ta karta może mówić również o dalekich wyjazdach, o wyjazdach nad wodę, przez wodę, o dalekich podróżach lub przeprowadzkach.